Letnich koni drugiej grupy. Dystans tysiąc sześćset metrów, a pobiegną z jedynką Cicha Toń, z dwójką Donator, z trójką Judema, z piątką Amman, z szóstką Bella Rosa, z siódemką Korsuń. Konie są już w dystansie, na prowadzeniu Bella Rosa, na drugim miejscu Korsuń, trzecia Judema, czwarta Cicha Toń, piąty Donator i szósty Amman. Amman przechodzi do przodu, jest już piąty, a na prowadzenie wychodzi Korsuń. Korsuń, który dość mocnym tempem prowadzi ten wyścig. Około tysiąca dwustu metrów do celownika. Na prowadzeniu Korsuń, druga Bella Rosa, trzeci, trzecie miejsce, na trzecim miejscu Judema, tuż obok niej Cicha Toń. Stawkę zamykają Donator z Ammanem. W połowie zakrętu w dalszym ciągu Korsuń, na drugim miejscu Bella Rosa, trzecia Judema, czwarta Cicha Toń, piąty Amman i szósty Donator. Korsuń z pewnością wyprowadzi na prostą. Korsuń, druga Bella Rosa. Rozpoczynają finisz Cicha Toń i polem Amman. Korsuń, Bella Rosa, Cicha Toń i Amman. Bella Rosa zbliża się do broniącego się Korsunia. Korsuń, Bella Rosa, Cicha Toń i z dalekiej pozycji finiszuje Amman. Bella Rosa wysunęła się na prowadzenie, na drugim miejscu jest Korsuń, na trzecie wychodzi Amman, czwarta Cicha Toń. Gonitwę wygrała Bella Rosa, drugi był Korsuń, trzeci Amman i czwarta Cicha Toń.